Szanowni Państwo, zaczynamy siódmą edycję Nagrody Architektonicznej Prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy. Co roku wspólnie z ekspertami wyróżniam najlepsze realizacje, które zmieniają nasze miasto na lepsze. Zapraszam Państwa do zgłaszania kandydatur, budynków, przestrzeni publicznych, no i oczywiście wydarzeń architektonicznych. Warunek jest tylko jeden. Zgłaszany projekt musi być ukończony w roku 2020. Jak zgłosić swojego kandydata? To bardzo proste. Wystarczy wejść na stronę nagrodaarchitektoniczna.pl i wypełnić formularz online. Czekamy do 8 marca. Liczę na Państwa, bo nikt nie zna architektury Warszawy tak jak jej użytkownicy, czyli mieszkańcy.